Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Piotr Kuczera, prezydent Rybnika. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Tadeusza Nalepę pan pamięta?
No tak przez mgłę, ale lekko tak.
No, nie przesadzajmy, nie jest pan taki młody. Yy, dzisiejszą rozmowę sponsoruje piosenka Przyszła do mnie bieda.
<laughs> Oj, aż, aż tak źle nie jest, ale rzeczywiście gdzieś tam
Tytuł pasuje? Jak to tak źle nie jest? Jak słyszę, że jest bardzo źle od pana.
na horyzoncie ją, ją widać. Jeżeli myśli pan o samorządach, które klecą swoje budżety, próbują je zbilansować, to rzeczywiście ten element oszczędności się pojawia i to oszczędności nie do końca z naszej winy.
Pan od kilku tygodni urządza mieszkańcom korepetycje z matematyki budżetowej.
Zde- Zdecydowanie tak, bo, bo trzeba przede wszystkim o tym mówić, że samorząd dzisiaj jest po cichu ograbiany tak naprawdę.
sto dziesięć milionów. Mniej w budżecie. Jak pan to wyliczył w ogóle?
Udziały w picie nam maleją, do subwencji musimy dopłacać, do zadań zleconych musimy dopłacać. No i jakoś mieszkańcy no, tą wiedzę powinni posiadać. Dlatego robię wszystko, aby do mieszkańców dotarło. Zresztą Śląski Związek Gmin i Powiatów też w swoich stanowiskach o tym głośno mówi. Upominamy się jako samorząd o swoje.
Pan wyliczył, ile Rybnik stracił, ile będzie miał mniej w budżecie w dwa tysiące dwudziestym roku, a ile Rybnik zyskał na w-, większych wpływach z podatków w ostatnich latach?
Tak właśnie, to jest bardzo ciekawe zagadnienie, bo wszyscy wskazują na większe wpływy, a nikt...
Nie, wszystkim przybyło, tylko nie Rybnikowi.
Nie, wszystkim przybyło, ale też jest druga strona wydatkowa i trzeba o niej głośno mówić. Ta strona wydatkowa ewidentnie nam rośnie i to rośnie szybciej niż strona dochodowa. Gdyby popatrzeć na dane z wszystkich miast w Polsce, a Związek Miast Polskich pokusił się o taką analizę, no to wpływy wzrosły w skali kraju o piętnaście miliardów złotych. I cieszymy się w ostatnich latach, właściwie w ostatnim roku.
W jakim okresie? No to ja, y, przepraszam, korekta, od dwa tysiące piętnastego dwadzieścia miliardów więcej z P I T, C I T w samorządach.
Tak jest, ale z, ale z punktu widzenia wydatkowego za ostatni rok samorządy policzyły, że wydatkowo to jest dziewiętnaście miliardów. Koszta pracy, koszta materiałowe, koszta związane z rosnącą ceną usług, to wszystko jest po stronie wydatkowej samorządu i na to musimy po prostu po drodze nazbierać. I o tym nikt nie chce głośno mówić.
A nie zakłada pan, że jeżeli ludzie w Rybniku po ostatnich zmianach podatkowych między innymi, płaca minimalna, będą mieli więcej pieniędzy, to Rybnik na tym nie skorzysta?
Tylko przede wszystkim samorząd musi wydać pierw te pieniądze, dopiero potem je zyskać w podatkach.
No to podnieście podatki lokalne w takim razie. A zresztą to już robicie, to co, co ja wam będę doradzał?
E To robimy, ale proszę popatrzeć na skalę. Tak naprawdę dochody z P I T u i C I T u to jest podstawowy dochód miasta. Podatki lokalne, te od nieruchomości, są rzeczywiście na pomalutku maksymalnym poziomie, ale mówimy tutaj o kwocie około dwóch milionów złotych w przypadku Rybnika.
Mówię o samej podwyżce, także podstawowym dochodem jest jednak cały czas P I T, no i oczywiście środki europejskie, te pozyskujemy, ale ograniczenia w P I T są wyjątkowo bolesne. Obliczono dla Rybnika, że ta strata to będzie około dwudziestu ośmiu milionów po obniżeniu stawek P I T u. Służby miejskie szacują, tak jest, szacują, że może to być około trzydziestu pięciu milionów złotych.
Rok do roku.
Rybnik dodatkowo ma jeszcze jeden problem, mianowicie podatek od wyrobisk górniczych z lata dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące jedenastego.
To zaraz, zaraz o nim porozmawiamy. Piotr Kuczera, prezydent Rybnika, jest naszym gościem. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.
Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam ponownie. Piotr Kuczera, prezydent Rybnika jest naszym gościem po raz drugi. Witamy Państwa również. <clears throat> Panie prezydencie, pan cały czas przyszła do mnie bieda, śpiewa tę piosenkę w, w Rybniku, Tadeusz Nalepa.
Nalepy już się nauczyłem.
Ale jak popatrzymy na liczby jeszcze raz, no to one nie kłamią. Samorządy są bogatsze. Przyzwyczailiście się może do tego, że jest po prostu lepiej. Inna, inne porównanie. Dekadę temu dochody samorządów ze wszystkich źródeł wynosiły sto czterdzieści dwa miliardy złotych. W ubiegłym roku to było dwieście trzydzieści miliardów złotych. To jest sześćdziesiąt procent, wzrost sześćdziesięcioprocentowy w skali dekady.
Panie redaktorze, gdyby popatrzeć sobie na, na budżet miasta Rybnika, e, mniej więcej jest o pięćdziesiąt procent wyższy. I tu jest pełna zgoda, ale gdy popatrzymy też na stronę wydatkową, ona rośnie szybciej. I tu jest podstawowy problem.
Jak to rośnie szybciej? Panie prezydencie, dochody miasta Rybnika w dwa tysiące dwudziestym roku dziewięćset pięćdziesiąt pięć milionów złotych.
Tak jest.
pięćdziesiąt pięć milionów więcej niż w dwa tysiące osiemnastym, pięćdziesiąt siedem milionów więcej niż w dwa tysiące siedemnastym.
Tak, i teraz patrzymy na, na...
Przepraszam, w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące osiemnastym. Dla porównania, w dwa tysiące szesnastym Rybnik miał budżet na poziomie sześćset trzydzieści jeden milionów złotych. To jest gigantyczny wzrost przecież.
Tak jest. Tak jest, wliczając, wliczając w to pieniądze europejskie, wliczając to zwiększony P I T rzeczywiście, ale popatrzmy sobie na stronę wydatkową, czyli wydatki bieżące.
Zamożności również. Dobrze, to patrzmy na, to teraz ja podsumuję wydatki jeszcze, żeby było konkretnie.
I tutaj tak jest.
W dwa tysiące osiemnastym roku miliard siedemdziesiąt jeden milionów, w dwa tysiące dziewiętnastym miliard osiemdziesiąt cztery miliony, w dwa tysiące dwudziestym miliard osiemdziesiąt siedem milionów. To gdzie jest ten dramat, panie prezydencie?
Jest dramat w tym, że część to są pieniądze z kredytu z E B I, część to są pieniądze europejskie, ale też jest element, patrzy pan całościowo na budżet, czyli na budżet inwestycyjny i bieżący, a problem jest w budżecie bieżącym. To oznacza, że bieżące funkcjonowanie miasta, czyli, czyli dochody bieżące i wydatki bieżące się oczywiście bilansują, bo inaczej budżetu bym nie złożył.
Wzrosło. Kosztem inwestycyjnego, tak?
Tylko nadwyżka operacyjna, która tu się pojawia, jest ewidentnie niewystarczająca.
No tak.
Co więcej, gdy patrzę na perspektywę rozwojową i na zapowiedzi, które przed nami, czyli podwyżki cen prądu, części usług, podwyżki płacowe, no to widzimy pewien dramat. Jeżeli sytuacja w oświacie się nie ustabilizuje, no to może być tylko gorzej. Dlatego mówimy o rzeczy podstawowej. Dochody rosną, prawda, ale strona wydatkowa rośnie jeszcze szybciej. To jest bardzo niebezpieczne zjawisko.
Przypomnijmy tylko rok do roku pięćdziesiąt pięć milionów złotych więcej w budżecie po stronie dochodów miasta Rybnik. Wydatki, wydatki w tym samym budżecie trzy miliony złotych rosną tylko.
I teraz popatrzmy na wydatki.
Pan mówi, przyszła do mnie, wie pan, ja na matematyce to ściągałem w pewnym momencie od żony już w liceum, więc może ja czegoś nie rozumiem.
Panie redaktorze, jeszcze raz powtórzę. Jeżeli byłoby tak dobrze, nie wysyłaliśmy by jasnych sygnałów o tym, że zbliża się problem.
No ale generalnie lubicie narzekać.
Strona, strona,
Niektórzy mówią, że samorządy, nigdy nie było tak, że samorządy nie mówi, mówiły, że mamy wystarczająco dużo pieniędzy.
strona, strona wydatkowa rośnie, strona dochodowa rośnie nam od roku dziewięćdziesiątego. Gdy popatrzę na P K B państwa, on statystycznie rośnie. Zawsze, gdy obniżały się stawki w picie, takie zjawisko było w roku dwa tysiące piątym i dwa tysiące siódmym, dochody z pitu mocno w samorządach spadały. To chwiało podstawą dochodową samorządu. Obawiamy się tego zjawiska w najbliższych latach i powtórzę jeszcze raz, strona wydatkowa nam rośnie, rośnie w sposób szybszy niż strona dochodowa i to zjawisko jest bardzo niebezpieczne.
No, nie do końca widać to w budżecie, ale jak pan mówi, się bilansuje po prostu. No dobrze. E, oświata. Pan mówi, dokładacie sześćdziesiąt jeden milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym.
Do, sub-, do zadań subwencjonowanych, dokładnie tak.
Tak, tak. E, a premier w expose, o ile dobrze słyszałem, e, powiedział e, całej Polsce, że w tym roku tylko zwiększono subwencje o ponad trzy miliardy osiemset milionów złotych.
No to znowu na przykładzie podwyżki płac nauczycieli słuszne. E, otrzymujemy na to zadanie niecałe trzy miliony, e, a musimy wydać sześć. E, I to są mniej więcej takie proporcje. W wielu samorządach tak to właśnie wygląda. Do zadań subwencjonowanych musimy po prostu dopłacać. Dzisiaj samorząd mówi o jednej bardzo ważnej rzeczy, że chciałby mieć zwiększony wpływ na sieciowanie szkół, zwiększony wpływ na to, gdzie te szkoły będą, żeby racjonalizować tak naprawdę wydatki na oświaty. Dzisiaj rozmowa z kuratorem jest bardzo trudna, właściwie zablokowano możliwość likwidacji nawet takich szkół, które z punktu widzenia ekonomicznego nie mają racji bytu.
No bo traktujecie oświatę jako koszt zamiast inwestycje. To, na, to jest stanowisko...
To jest, a ja już to słyszałem w Ministerstwie Edukacji, tylko jeżeli mamy mówić o inwestycji, no to wydaje się, że ustalono w trakcie reformy samorządowej, że jednak ta subwencja powinna wystarczać.
Tak, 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 tak. To jest stanowisko ministra edukacji.
Tak było rzeczywiście na początku, przynajmniej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent było kiedykolwiek.
Było tak kiedykolwiek?
Na samym początku tak było rzeczywiście.
Na samym początku czego?
Płace, <laughs> to już tak dawno było, że tak się wydaje, ale rzeczywiście, gdy reforma wchodziła w życie w roku dziewięćdziesiątym zdaje się ósmym, dziewiątym, no to wtedy umowa społeczna polegała na tym, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent subwencji starcza na płacę nauczycieli.
Chyba świata, panie prezydencie. No.
Dzisiaj to jest około osiemdziesiąt trzy do osiemdziesiąt pięć procent. Samorząd cały czas przez ten okres dopłaca. No i co tu dużo mówić, ta sytuacja dalej tak po prostu nie może się rozwijać.
Premier mówi, nie wiem, czy pan słyszał, że są samorządy w Polsce, które z subwencji oświatowej budują drogi.
A ja nie ma takiej możliwości, to jest pieniądz znaczony, a powiem tylko tyle, że gdy patrzę sobie na wykresy, które mówią o P K B i o wzroście P K B w Polsce i spadku wydatku, wydatków na oświatę, no to ewidentnie widać, że rośnie P K B kraju, ale w tym samym czasie wydatki na oświatę nam spadają. Rząd przeznacza mniej na oświatę.
No to jeszcze raz minister edukacji, tak ten od inwestycji i kosztów. Mówi minister edukacji. Za każdym razem, kiedy pojawia się konieczność dołożenia paru złotych do tego, co jest w subwencji, to prezydenci biadolą. Koniec cytatu.
Biadolą to jest bardzo złe słowo, po prostu patrzą na budżety i patrzą na to, jak podzielono w kraju zadania. Jeżeśmy się umawiali, że subwencja ma wystarczać na funkcjonowanie oświaty, a część inwestycyjna utrzymania budynków jest po stronie samorządów, wyłączam tu oczywiście finansowanie przedszkoli, bo to jest zadanie własnej gminy, no to chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, która była na początku tej umowy. Dzisiaj ewidentnie widzimy, że do subwencji trzeba dopłacać w wyniku reformy. Dopłacamy w ostatnich dwóch latach kwoty wręcz niebotyczne.
Wróćmy do budżetu Rybnika. Przyszła do mnie bieda, na co zabraknie?
Oj, tu jest kilka rzeczy takich podstawowych, które miały pojawić się w wieloletniej prognozie finansowej. Chcieliśmy rozpocząć projektowanie kilku zadań. Takie podstawowe to rozwój strefy Juliusza, strefy senioralnej. Również przesunięte zostały inwestycje związane z budownictwem komunalnym. Na części projektowe na razie starczy. Zastanawiam się, co w kolejnych latach, czy będziemy budować rzeczywiście w takim, z takim rozmachem budownictwo komunalne w Rybniku. Jest też tak, że kończymy bardzo dużą inwestycję droga Pszczyna-Racibórz. Kończymy dwie inwestycje związane z naszą infrastrukturą turystyczną, to jest strefa Juliusza, tutaj powstaje Muzeum Farmacji i Medycyny oraz zabytkowa kopalnia Ignacy. No i te trzy rzeczy bardzo mocno dzisiaj no, są wydatkiem takim bardzo istotnym w budżecie miasta. Liczę, że w kolejnych latach, gdy uporamy się z podatkiem od wyrobisk górniczych, ta sytuacja może się ustabilizować pod jednym warunkiem, że nie będzie różnych wrzutek rządowych pod tytułem dofinansowanie oświaty czy kolejny skok na finanse samorządu.
Ten podatek będziecie musieli zapłacić, źle naliczony po prostu. Znaczy nie, nie, niesłusznie naliczony, tak?
Zdecydowanie tak. Tutaj, tutaj mamy znowu dylemat prawny. Niejasne rozwiązania ustawowe powodują, że dzisiaj samorząd z jednej strony w latach dwa tysiące trzy jedenaście, czyli, że tak powiem, nie za moich czasów, podatek musiał ściągać. No dzisiaj musimy ten podatek oddawać, no a też właściwie spór sądowy w te cały czas się toczy.
A może czas zacząć po prostu oszczędzać, ale oszczędzać tak racjonalnie, panie prezydencie, w samorządach.
To jest, to jest ciekawe zagadnienie, bo pan premier też był łaskaw powiedzieć o automatyzacji i oszczędnościach w samorządzie.
Premier apeluje, zacznijcie oszczędzać, prezydenci.
A z drugiej, a z drugiej strony mam głos z związków zawodowych, który mówi o tym, że trzeba więcej wydawać, bo ludzie powinni więcej y, zarobić.
Zacznijcie oszczędzać, prezydencie Kuczera. Wydawać na co? Na, na płacę?
Pensja, tak jest, pensja minimalna rośnie. Panie redaktorze, gdy zaczynałem być prezydentem w dwa tysiące czternastym roku, pensja minimalna to było tysiąc sześćset czterdzieści złotych. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego to będzie dwa tysiące sześćset. I dobrze, tylko że proszę pamiętać, że samorząd też musi na to zarobić. To z jednej strony wzrost udziału w picie, ale to też pokazuje skalę po stronie wydatków.
No dobrze, narzekają wszyscy samorządowcy, że brakuje, zabraknie na inwestycje, na przedszkola, na szkoły, na drogi, na remonty. A jednocześnie w Rybniku chyba nie budujecie żadnego stadionu, nie?
Nie budujemy żadnego stadionu.
Akurat, wyjątkowo, ale buduje się stadiony,
Mamy całkiem fajny żużlowy.
buduje się stadiony, pożycza się klubom piłkarskim pieniądze, inne takie tam igrzyska.
W Rybniku nie ma takich praktyk, absolutnie.
Ale obraz, który, który prezydenci szkicują, jest taki, że my, samorządowcy, to harcerze bez skazy, a jak kłopoty, to wszystko winny rząd, wszystkiemu.
Przede wszystkim samorząd udowodnił, a jesteśmy za chwilę u progu właściwie jubileuszu trzydziestolecia istnienia samorządu, że inwestycje samorządowe w większości, nie chcę generalizować, ale były trafione i powodowały rozwój kraju. Tak naprawdę udział na przykład w podatku V A T na poziomie rządowym zawdzięcza rząd między innymi inwestycjom samorządów w skali całego oczywiście kraju. Ja myślę, że dzisiaj gdyby e, trzymać się silnego samorządu w Polsce, a dzisiaj ewidentnie mamy próby osłabiania pozycji samorządu, to tylko to naszej ojczyźnie wyjdzie na dobre. Na dobre. Silny samorząd w Polsce po prostu się sprawdził, a silny samorząd to również samorząd silny u swoich podstaw finansowych, zdrowych podstaw finansowych.
No to jeszcze raz wróćmy do premiera i tych oszczędności. Sam pan nawiązał do tego cytatu. Apeluję, żeby, żebyście, żeby samorządowcy, panie prezydencie, popatrzyli, żeby samorządowcy popatrzyli na przerosty zatrudnienia w swoich urzędach, żeby popatrzyli na oszczędności, które wiążą się z cyfryzacją, automatyzacją.
Czyli my. No właśnie, te przerosty to jest ciekawa kwestia. Jeden przykład RODO i nowe zadania, które są zrzucane na, na samorządy, powodują, że tak naprawdę my cały czas borykamy się, mamy taki sygnał ze strony najczęściej naczelników wydziałów, że tych rąk do pracy brakuje. Nie mam przed sobą statystyk ilości korespondencji, ilości dokumentów, które wypuszczają urzędy, ale to dramatycznie rośnie mniej więcej od dekady.
Czyli pan uspokaja w ten sposób urzędników, swoich urzędników, że nikogo nie zwolni w ramach tych oszczędności, które, które radzi wam wprowadzić premier?
Ja przede, przede wszystkim, jeżeli mówimy o zwolnieniach, to jest temat bardzo delikatny z punktu widzenia no, pracowniczego oczywiście. Ja dzisiaj patrzę na tych, na te osoby, które mają prawa emerytalne i bardzo bym chciał w sposób bardzo spokojny przejść przez proces potencjalnych bardziej nieprzyjmowania nowych urzędników do pracy, chociaż mówię, to też wpłynie na jakość pracy.
Ale zatrudniacie więc za dużo ludzi, czy nie zatrudniacie za dużo?
Absolutnie nie, absolutnie nie. Z punktu widzenia, gdyby tak miałem, gdyby tak wrzucić kamyk pewno do rządowego ogródka, to popatrzmy na ilość pracowników w poszczególnych kancelarii, na środki przeznaczone na, na e, pewne środki w ministerstwach, bo tutaj zdaje się też mamy wzrosty.
Pan sugeruje, że cała ta historia z cięciami yy, budżetowymi pieniędzy samorządów to jest jakiś podstępny plan Prawa i Sprawiedliwości tego rządu?
Generalnie no, nie ukrywam, że rząd raczej nie lubi samorządu. Z punktu widzenia tych działań, które śledzimy, mamy, do, mamy takie działania centralizacyjne, trzeba wprost powiedzieć, że tak naprawdę wiele rzeczy, które no, przykładem są czy Wody Polskie na przykład, czy reforma oświaty, jest cały zestaw takich drobnych kroków, które utrudniają życie samorządowi i powodują, że ta jedna z bardzo silnych nóg funkcjonowania państwa, bo z jednej strony mamy przecież administrację rządową, z drugiej samorządową, powinny współpracować.
No tak, no w Konstytucji mamy to zapisane, ale jaki interes ma w tym? Jaki interes ma w tym rząd, żeby po prostu doprowadzić do ruiny i bankructwa miasto Rybnik na przykład?
No wystarczy, wystarczy popatrzeć sobie na to, gdzie te wpływy samorządu są silne, a myślę, że samorząd dzisiaj jest silny przez pozycję prezydentów, który, którzy są po prostu niezależni, mają swoje zdanie, no i wprost mówią, co myślą. To się na pewno władzy nie podoba.
Ja, ja rozumiem, ale jeżeli miasta będą bankrutować, to co z tego będzie miał rząd, panie prezydencie?
No przede wszystkim jest kwestia polityki związana z prowadzeniem komisarzy na przykład, a to, a to być może, panie redaktorze, jak patrzę na niektóre posunięcia, no to wydaje mi się, że czasem jak nie wiadomo o co chodzi, to właśnie chodzi tylko o ten stołek.
Ale to takie proste naprawdę, żeby... O, czy chodzi o stołek? No i Platforma to wszystko naprawi.
Platforma na pewno, na pewno bardziej sprzyjała samorządowi, to trzeba powiedzieć.
Takie to proste właśnie.
Nie było takich tendencji centralizacyjnych.
Nie było cen...
Absolutnie nie, nie w tej skali i każdy rząd być może miał swoje ambicje, ale nigdy takich problemów samorządowcy nie mieli.
Każdy rząd, panie prezydencie. O, żadny, nie pamiętam takiego, który... Dobrze, a teraz Platforma ma ym, taki pomysł. Ustawa o, y, jest w Senacie zresztą, o rekompensatach dla samorządów. Y, udział w P I T z trzydziestu bodaj ośmiu do czterdziestu pięciu, tak?
Chodzi o ten spadek z osiemnastu na siedemnaście procent, czyli za...
Ale to jest zapisane w tym projekcie. To jest realne w ogóle?
Ja zakładam przede wszystkim, że samorząd musi mieć silny udział w picie. Co więcej, pojawiają się głosy, że ten udział powinien być również w podatku vatowskim. Jest pytanie, w jaki sposób to rozłożyć. Są rejony kraju, gdzie ten V A T wpływa rzeczywiście w dużej ilości, ta część bardziej rozwinięta kraju rzeczywiście ma większy udział. Jak sprawiedliwie ten V A T rozłożyć? Ale z punktu widzenia pewnej równowagi i Konstytucji Rzeczypospolitej, artykuł sto sześćdziesiąty siódmy mówi o jednej rzeczy: jeżeli nakładasz zadania na samorząd, muszą za tym iść środki. No i myślę, że o to po prostu dzisiaj samorząd walczy.
A ta ustawa, jeszcze raz, w Senacie? To jest realne, realne przedsięwzięcie?
W Senacie, przede wszystkim dzisiaj Senat liczę, że będzie strażnikiem również interesu samorządu i będzie tym, który będzie nawoływał do pewnej refleksji i budowania stabilnego prawa, bo jest jeszcze Sejm, tak jest i wiem, jak wygląda tutaj
No jest jeszcze Sejm, przypominam.
Kwestia większości, ale z drugiej strony wydaje się, że dzisiaj Senat jest pierwszym zwiastunem, który powoduje, że jakaś refleksja, mam nadzieję, się pojawi.
Panie prezydencie, Michał Woś, Racibórz, Śląsk Zachodni, ministrem środowiska, pańskie okolice mniej więcej.
Mniej więcej tak, bardzo się cieszę.
Czy on oczyści atmosferę w Rybniku i okolicach?
Przede wszystkim myślę, że smog jest, jest takim tematem, który nie powinien mieć jakichś barw politycznych. Wszyscy oddychamy. Jest pytanie, w jaki sposób to zrobić szybko i pewnie.
Niby tak, ale do tej pory się nie udało.
No prawda jest taka, że wlecze się to program Czyste Powietrze. Zresztą same osoby, które bardzo są zaangażowane w ten program, mówią, że no jednak jest biurokracja, jednak nie idzie to tak szybko, jak powinno iść. No ja ewidentnie liczę na przyspieszenie, no bo tego przyspieszenia na pewno trzeba. Zainteresowanie w Rybniku jest bardzo duże tym programem. Przyznam się, że no jednak jest kwestia limitu finansowego, o tym się dość dużo mówi, no i przede wszystkim biurokracji. Cóż, temat dla Rybnika na pewno strategiczny, bo myślę, że dla Śląska również.
A czy pan jest zdania, że niewiele się dzieje w tej sprawie w ogóle?
Znaczy powiem, mogłoby się dziać dużo, dużo więcej. Przepływy finansowe pomiędzy kontem mieszkańca a kontem W F O S I U, no jednak to idzie zbyt wolno. Mieszkańcy wskazują na rozbudowaną biurokrację i część, częściowo po prostu nie podejmują w ogóle tego wyzwania. Mamy punkt informacyjny, przeszło trzy tysiące osób przeszło przez ten punkt, no stąd ta, ta moja wiedza. Program powinien być jeszcze łatwiejszy w obsłudze.
A nowelizacja prawa ochrony środowiska podpisana przez prezydenta Dudę to zakaz sprzedaży tych kopcących pieców, a do, te, a do tego oblig podłączenia, przyłączenia do sieci ciepłowniczej.
I to jest, to jest dobre zjawisko.
No właśnie, źle?
Nowych budynków, nowych budynków. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja jestem w ogóle zwolennikiem, to jest niepopularne wśród mieszkańców często, podłączenia się do istniejących źródeł. To znaczy, jeżeli mamy daną sieć, mieszkańcy powinni mieć, tak jak w przypadku kanalizacji, obowiązek podłączenia się do sieci.
W przypadku kanalizacji to różnie bywało, również u was.
Różnie bywało, ale no Rybnik ma akurat tutaj bardzo rozbudowaną sieć kanalizacyjną i mogę powiedzieć, że przyszło tam dziewięćdziesiąt pięć procent jest podłączonych do tej kanalizacji. Ale efekt też jest taki, że trzeba sobie powiedzieć wprost, że jednak dzisiaj ten element edukacyjny, element wsparcia finansowego, może niewystarczający, jest gdzieś tam widoczny. Jednak cały czas mamy pewien niedosyt, chociaż uchwała antysmogowa wskazuje, że jeszcze do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego kopciuchy mogą tutaj funkcjonować. Ja w Rybniku apeluję, wskazuję dobre praktyki, no żeby jednak ten proces był przyspieszony.
Piotr Kuczera, prezydent Rybnika, był naszym gościem dziś, piątek trzynastego. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.